Dawid nie żyje, dla nas to jest szok. Moja siostra, zwłaszcza ona teraz potrzebuje spokoju.
Rozumiem, ale chcą państwo się dowiedzieć, kto to zrobił, prawda?
A co to da? Dawidowi to życia nie wróci.
Pani też tak uważa? Gdzie byli państwo w dniu śmierci Dawida między 12 a 13?
Byliśmy w urzędzie.
Razem?
Tak, na Leśmiana. Marta miała sprawę do załatwienia, a ja jej pomagałem.
No tak.
A o której stamtąd państwo wyszli?
O co chodzi? Po co to panu?
Proszę odpowiedzieć.
Gdzieś tak o 12:30.
I prosto stamtąd pojechali państwo do domu?
Tak, przywiozłem Martę, a potem miałem wracać do siebie.
Dobrze, sprawdzimy to.
Nie rozumiem, po co te wszystkie pytania?
Po co? Ponieważ pan mnie okłamał.
Co? O co panu chodzi?
Powiedział pan, że siostra i szwagier kochali się, a pani chciała się rozwieść.
Nie, ja nie chciałam się rozwieść.
Przeszukaliśmy pani laptop. Szukała pani informacji na ten temat.
A czego pan ją dręczy?
Ale proszę usiąść, dobrze?
Co to ma do rzeczy?
Ja tylko szukałam informacji i po prostu chciałam się dowiedzieć, jakie są procedury, ale wcale nie chciałam się rozwodzić. I naprawdę chciałabym już kończyć, bo muszę przebrać dziecko i muszę go nakarmić. Przepraszam.
Dobrze, ale proszę mi powiedzieć, co było między państwem nie tak.
Mój mąż był dużym chłopcem. Miałam nadzieję, że jak weźmiemy ślub i będziemy mieć dziecko, to zmieni się, będzie bardziej odpowiedzialny, będę mogła na nim polegać. A dla niego najważniejsze były zabawy, koledzy, nagrywanie głupich filmików. I było mi strasznie ciężko. Ale ja mimo wszystko kochałam bardzo mojego męża.
Jeszcze mam ostatnie pytanie. Pani mąż miał drugi telefon do kręcenia filmików.
No tak, miał.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Używał go jako drugiego telefonu. Zna pani numer?
No tak, już panu podam.